Bilet miesięczny na okaziciela. Bilet upoważnia do przejazdów liniami nocnymi. Do biletu dziesięciodniowego nie wolno stosować dopłat w postaci biletów jednorazowych. Bilet dziesięciodniowy jest ważny przez dziesięć dni. Bilet miesięczny na okaziciela. Okresowy bilet na okaziciela uprawnia do wspólnego przejazdu w soboty z jednym dzieckiem do lat trzynastu, w dni świąteczne z jednym obcym dzieckiem lub dwojgiem własnych dzieci do lat trzynastu. Bilet miesięczny na okaziciela.